Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj jest, zaraz Wam powiem, który. dwudziesty ósmy lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego, jest godzina siedemnasta pięć. Chciałem Wam pokazać, jak mamy czyste mieszkania. I żeby to nie była czcze, czcze gadanie, bo może ktoś mi nie wierzy, że jestem jakiś fantasta albo chuj wie co. To Wam pokazuję. To są zwykłe druciki, które sam sobie zrobiłem. Z druta spawalniczego, y, mosiężnego. A tu y, plastiki są takie od kołków. I tu jest zagięte, żeby nie uciekało. I tu jest y, coś w rodzaju takiego zbieracza od dołu. I patrzcie się, y, najpierw trochę je wyluzujemy, żeby nie było żadnej sugestii. I patrzcie się, jak to działa. Nie jestem nastawiony na nic. Mój kot zaczął szaleć, nie wiem dlaczego. I teraz sobie przechodzę przez drzwi. Proszę bardzo, co się dzieje? Portal mamy. Mamy portal, jak ktoś nie wierzy. Różdżki szaleją. Tu się zbliżam do miejsca, w którym konała nasza kotka, jak wróciliśmy z Konopat. Zobaczcie, jak, co tu się kurczę dzieje. Cały czas
Krzyżują się.
w-, wariują.
O. Wychyły jak nie wiem.
I tutaj, y, y, ko-, ko-, koty lubią spać. Tu albo tutaj.
Na łóżku.
W tym miejscu.
Na, na stole.
Tak. Teraz idziemy do okna. Weź tak mnie zbieraj, oddalaj się, nie bój się iść do tyłu. Zobaczcie, podchodzę do okna i krzyżują się tak samo.
Nie widać teraz tych, tych, bo jesteś za, za tym.
Nie widać, no bo ty nie patrzysz w obiektyw, tylko patrzysz się na mnie. A musisz patrzeć, yy, w monitor. Na monitorze widzisz, co ja robię, nie musisz patrzeć się na mnie. O.
O. I tu już.
I cały czas się krzyżują. O.
O. O.
O, a kotka ucieka. Zobaczymy, jak ona się będzie zachowywała, jak ja będę z tymi odpromiennikami chodził, kurczę, koło niej. Zgrywaj mnie, odsuń się dalej, żeby było widać więcej. Nie bądź sztywna. I zobacz teraz, widzisz, jak ja idę do niej?
Mhm.
Widzisz ją w obiektywie?
Mhm. Nie, jeszcze nie.
No to rób to wszystko.
To jest tak, jak się budzi ludzi przez internet, to trzeba kurde z polskiego na nasze tłumaczyć i na talerzyku podawać. A się zobaczcie, co się dzieje. Kot lubi w tym miejscu spać. Widzicie, co się dzieje?
No. Kupieją.
Głupieją. I jeszcze raz wróćmy do tego miejsca. Proszę, co się dzieje?
Mhm. Naokoło się kręcą.
Świrują normalnie. Zobaczcie, co się dzieje z energetyką. Ja nic nie robię.
Mm. Jedna naokoło.
O. I to są, to są same druty. Ja tu nic nie robię z tymi drutami. Nic nie robię. Jak ktoś nie wierzy, no to ma udowodnione, jakie wychyły.
Hm.
Ktoś, kto się zna na różdżkarstwie, to mógłby teraz to oczywiście wie, co się dzieje.
Hm. Hm.
Ja nie będę mówił.
Kręcą się.
Tak, dla laika one się kręcą.
No kręcą się, no naokoło.
Dla laika one się kręcą.
Hm.
I tak jak mówię, żeby tak nie było, że y, ja się wtrącam do rozmów, komentuję, a nie mam zielonego pojęcia o tym mówię. Także potrafię tak samo pracować z wahadełkiem, z wahadełkami wszelkiego typu. Od kryształowych po drewniane, y, potrafię y, z, waha, y, z różdżkami, od drewnianych po y, różnego rodzaju tworzywa sztuczne. Tu mam takie robocze, sam sobie zrobiłem ze spawalniczego druta y, mosiężnego, który kosztuje grosze. Tu są takie od kołkowkrętów takie tulejki.
Izolator od ręki.
To jest izo-, i izolator i łatwiej, bo Stasiek ma druty, które trzyma w rękach bezpośrednio.
Mhm. Mhm.
A ja chcę, żeby te druty, one miały łatwość. I ja je, one są... Y, ja ręką y, po prostu nie przekazuję sugestii drutom.
Mhm.
Nie mam bezpośredniego styku. I proszę. Takie mamy czyste domy. Jak chcecie sobie sprawdzić, co macie w domu, albo dlaczego tak lub inaczej się czujecie, to robicie sobie takie różdżki i widzicie, co jest grane. A mój kotek, o.
<laughs> Kota zaczepia. No.
A kotek? O, jak szaleje.
No. I tu ona lubi leżeć. O. A różdżka chodzi. Jak dzika. O, o, o. <laughs>
Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam i do zobaczyska na treningach różdżkarskich, które będziemy wspólnie z, ze Stasiem prawdopodobnie organizować. Ale dostaniecie tylko podstawy. A jak chcecie, yy, jak chcecie ewentualnie, jak chcecie ewentualnie, yy, żeby zrobić coś yy, na żywca, to mam w zamyśle zrobienie takiego kanału, tak jak podobnie jak Stasiek, iście prywatnego, i tam będę przekazywał yy, powiedzmy taką wiedzę, której nie przekazują ezoterycy, nawet ci czołowi, yy, którzy prowadzą webinary, no z małymi wyjątkami, bo jest ich bardzo niewielu, a takimi ezoterykami to John Veto, Jacek Sokal, no i jeszcze kilku, których nie wymienię, bo być może obraziliby się lub nie. Ale po co mamy komuś robić jakąś tam reklamę? Każdy się sam rozwija, każdy tam, gdzie yy, dąży, tam dojdzie. I też właśnie yy, na tym prywatnym kanale, jeśli chcecie, to zrobię taki prywatny kanał, gdzie będzie tylko wiedza taka typowo hermetyczna, nie dla wszystkich, bo nie każdy zrozumie treść i nie każdy będzie umiał się posługiwać tą energią. A w tej wiedzy jest, w, tej, w tych naukach jest zawarta ogromna wiedza. Jak, jak jest zbudowana wstęga Mobiusa, dlaczego, co to są na przykład zwierciadła Femiego, na jakiej zasadzie działają, na jaką odległość jest, powiedzmy, długość fali, którą wysyłamy, czyli taka jedna cząstka częstotliwości. I na przykład jaka jest, jaki jest bezpieczny, jaka jest bezpieczna częstotliwość wibracji, tej, na którą nas namawiają ezoterycy, że mamy podnosić swoją wibrację. Ja wam powiem, że Wszystko jest względne. Względne. Jeżeli przekroczymy pewną częstotliwość, to podnosząc y, wibrację, będziemy dążyć do samodestrukcji. Co potrafię udowodnić na wektorze. I wiele rzeczy innych też oczywiście na wektorze będę mógł wytłumaczyć. No a teraz to by było na wszystko, na tyle. Miałem robić po prostu yy, yy, na żywca. Live miałem robić, ale na live się schodzi na razie niewiele osób. Może jak będziemy wspólnie ze Stasiem robić, jeżeli się zgodzi kiedyś w przyszłości, no to będę robił. A tak to będę robił krótkie takie vlogi. I to by było na tyle. Dzięki, do zobaczyska.